Cześć kochane moje, Zdrowa Baba i Tarot z tej strony. Dzisiaj przychodzę do Was z czytaniem, jaki był prawdziwy powód jego odejścia. Możecie sobie też zinterpretować to pytanie jako jaki był prawdziwy powód kłótni, sprzeczki, bo często to jest porównywalne. Niemniej jednak będzie zapisane to jako jaki był prawdziwy powód jego odejścia. Kochane, do wyboru jest numer 6, numer 5, numer 4. Zapraszam do tego, abyście się zastanowiły, przemyślały sobie, który z tych numerów tutaj najbardziej Wam pasuje. Ja czwórkę i piątkę już odsunę na bok, a przejdę do tych z Was, które wybrały numer 6. Kochane, ja jak zawsze na samym początku przypominam o tym, że mój mail jest w czasówce pod filmem, więc jeżeli potrzebujecie czegokolwiek prywatnego, to piszcie, kochane moje. Prywatnego, to znaczy prywatnego czytania partnerskiego lub ogólnego. Może potrzebujecie pracy z wahadłem, być może na przykład skanu ciała pod kątem ukrytych emocji albo oczyszczania aury lub czakr. Piszcie, kochane. No i oczywiście talizman, o którym też przypominam, który może być Wam pomocny, przydatny w życiu. <clears throat> Dobrze, no to teraz, kochane, patrzmy. Jeżeli wybrałaś szóstkę, jaki był prawdziwy powód jego odejścia? Siódemka kielichów, diabeł i ósemka mieczy. Kochana, życie postawiło na jego drodze dość sporo możliwości. Pokazało wiele dróg wyjścia. Podsunęło mu wiele pomysłów i pokazało wiele ścieżek. On, patrząc na te możliwości, przyglądając się temu, co świat mu podsuwał, nie bardzo potrafił dokonać wyboru. Wniosek z tego taki, że on do końca nie wie, czego chce. On nie wie, w którą stronę w ogóle powinien ruszyć. Siódemka kielichów pokazuje idealizowanie pewnych rzeczy, to życie w iluzji, bujanie gdzieś tam w chmurach. Wszystkie drogi, wszystkie propozycje, które on dostaje od życia, które Ty mu podsuwałaś, będąc z nim w relacji, wszystkie one wydawały mu się i wydają mu się bardzo podobne i on kompletnie nie potrafi dokonać wyboru i nie wie, po który z tych kielichów sięgnąć. Jest pokazana dalej karta diabła, a to informacja, że Rozum i takie zdroworozsądkowe myślenie u niego nie działa. On podąża za pasją, on jest ukierunkowany na spełnianie swoich zachcianek, bo to nawet nie są jakieś górnolotne marzenia. To są takie zachcianki, zachciewajki, które przychodzą i po które on od razu sięga, po które wyciąga rękę bez głębszego zastanowienia się. Diabeł bardzo często... <coughs> Ojejku, bardzo Was przepraszam. Bardzo Was, kochane moje, przepraszam. Mam nadzieję, że to na zdrowie. <laughs> Diabeł bardzo często pokazuje uzależnienia. Uzależnienia od kogoś, od czegoś. Tutaj mogą być jakieś schematy zaczerpnięte z rodu, z poprzednich relacji, z poprzednich związków również, w ogóle z życia, które już było, albo właśnie z tego wyuczonego, z tego podpatrzonego życia, gdy był dzieckiem, lub właśnie przekazane z rodu, jak powiedziałam. To uzależnienia, które mogą dotyczyć tak naprawdę wszystkiego. To zarówno mogą być używki, jak i nadmierna chęć na seks, ale również może to być chęć zdobywania ciągle kogoś nowego, poznawania kogoś nowego, zdrady to również często energia wpisana tutaj w kartę diabła, po prostu adrenalina, która pokazuje się, gdy robimy coś, co nie do końca jest tolerowane przez innych. Diabeł może mówić o hazardzie, diabeł może mówić o nadmiernej pracy również, ale właśnie też o zdobywaniu kogoś nowego. On jest tutaj mocno pogubiony. W tej ósemce mieczy pokazana jest energia takiego siedzenia w głowie, wymyślania pewnych rzeczy, pewnych niekorzystnych rzeczy dla niego, dla Was, dla Waszej relacji, dla niego ogólnie w życiu. To jest raczej czarnowictwo, a nie patrzenie w przód i oczekiwanie od losu, że los naprawdę spełni jego marzenia. Wygląda na to, że los nie spełnia tych jego marzeń, bo on się waha, bo on przeskakuje z kwiatka na kwiatek, bo on nie potrafi tak naprawdę powiedzieć, czego chce. On prędzej powie, czego nie chce. W tej ósemce mieczy jakieś tam właśnie czarnowictwo się pokazuje, te czarne myśli, to siedzenie w klatce, brak zaufania do innych, a z drugiej strony idealizowanie tego, co mu pasuje. Czyli jeżeli mu pasuje, to wtedy będzie to wychwalał, a jeżeli coś nie jest po jego myśli, to wręcz przeciwnie, będzie cały czas na to psioczył i będzie mu z tymi pomysłami mega pod górkę. On ma dużo rzeczy do przepracowania, kochana moja, bo jest tutaj kilka powodów, dla którego on odchodzi z tej relacji lub dla których zamierza z tej relacji odejść. Często pasja bierze górę nad rozumem, a jeżeli już dochodzi do głosu rozum, to raczej będzie to brak perspektyw i wymyślanie tego, co się może nie udać, a więc zero pozytywnych myśli, kochana. Jaką Ty masz kartę radę? Dostałaś tutaj siódemkę mieczy. To informacja, abyś była czujna, abyś zwracała uwagę na to, co dzieje się wokół Ciebie. Siódemka buław mówi o... Mówię o siódemce mieczy, mówię cały czas siódemka buław. Kochane, siódemka mieczy oczywiście. Siódemka mieczy to zdrady, siódemka mieczy to podstępy, siódemka mieczy to chęć oszukania ciebie, a więc miej oczy szeroko otwarte, uważaj na to, co dzieje się wokół ciebie. Ktoś może cię, kochana, podglądać, śledzić, przyglądać się Twoim poczynaniom, zarówno w życiu osobistym, jak i w pracy. Jeżeli w tym momencie faktycznie się rozstaliście, jeżeli już nie jesteście razem, może być tak, że on będzie Cię śledził, podpytywał o Ciebie Twoich znajomych, nie wiem, Twoich sąsiadów, osoby, które z Tobą przebywają, które są w Twoim pobliżu, ale siódemka mieczy może też mówić o tym, że on na przykład będzie Cię śledził w mediach społecznościowych, będzie cały czas trzymał rękę na pulsie i kontrolował, co Ty robisz. Będzie tym mocno zainteresowany. Siódemka mieczy przypomina, kochana moja, o tym, aby Czytać wszystko, co dostajesz do podpisania, nawet tym najdrobniejszym drukiem napisane rzeczy. Chodzi o to, aby ktoś nie oszukał Ciebie, aby ktoś nie chciał przekłamać pewnych rzeczy. Mówi co innego, a może być co innego napisane, a więc dobrze byłoby, abyś czytała wszystko, co podpisujesz, a jeżeli uważasz, że jest to napisane zbyt skomplikowanym językiem, bo bardzo często się tak zdarza, w tej chwili już większość umów jest napisana w ten sposób, dobrze byłoby, abyś po prostu udała się do kogoś, poszła do kogoś, kto się na tym zna, tak? Czy to jakiegoś urzędnika, prawnika, notariusza, kogoś, kto po prostu jest bardziej na bieżąco z pewnymi rzeczami, albo do kogoś, kto w niedalekiej przeszłości właśnie podobną umowę podpisywał. No, kochana, namieszane tutaj masz, ale od kart anielskich dostałaś informację, nie ma się czym martwić, jesteś bezpieczna, a wszystko znajduje się pod doskonałą kontrolą boskiej opatrzności i wszechobecnego porządku. Dzięki myślom i uczuciom pełnym miłości sytuacja zostaje rozwiązana w najlepszy możliwy sposób i bez wysiłku. No i pięknie, kochana moja. A więc nie przejmuj się tym, co w tej chwili dzieje się w Twoim życiu, bo już pędzi nowe, już pędzi lepsze. Bardzo Was, kochane moje, proszę o łapeczki w górę, o subskrypcję i o komentarz. Całuję Was. A teraz przechodzę do tych z Was, które wybrały numer 5. Kochana, Tobie też pragnę przypomnieć o tym, że mój e-mail jest w czasówce pod filmem. Jeżeli potrzebujesz czytania prywatnego, jeżeli potrzebujesz pracy z energią, z wahadłem, oczyszczania czakr, aury, pomieszczeń, w których pracujesz, a być może potrzebujesz skanu swojego ciała, swojej energii pod kątem uwięzionych emocji, to pisz, kochana, na maila. A teraz zobaczmy, jaki jest prawdziwy powód jego odejścia. A, kochana, kobieta. Tutaj ewidentnie cesarzowa to kobieta, cesarzowa to dostrzeżenie jakiegoś dobrostanu, dobrobytu, miłości do kogoś innego. Cesarzowa, która pojawia się tu w tym czytaniu, mówi o tym, że coś mu nie pasowało, coś mu tutaj nie odpowiadało. Dlatego, gdy cesarzowa pojawiła się na jego horyzoncie, gdy zobaczył tę kobietę, gdy poznał tę kobietę, to było to właśnie przyczyną innego spojrzenia, negatywnego spojrzenia akurat na Waszą relację. Kochane, cesarzowa może też informować o tym, że jeżeli Ty byłaś kochanką, to on wraca do żony, bo cesarzowa często jest też pokazana jako ta stała partnerka. Kochane, koło fortuny mówi o tym, że no po prostu odmieniło mu się i koło fortuny przechyliło się w innym kierunku, korzystnym według niego, dla niego, dla nowej relacji lub właśnie powrotu do tej swojej stałej partnerki. Kochane, jemu się wydaje, że złapał Pana Boga za nogi, że wszystko będzie mu wybaczone, jeżeli wraca do stałej partnerki, lub dostał cudowną, niesamowicie dobrą szansę, dobrą partię na coś wspaniałego, że nagle to koło fortuny się odwraca, nagle jest przypływ dostatku, dobrobytu, zresztą podobnie jak w cesarzowej, tam też jest wpisana energia finansów i dobrobytu. No jest jedno małe ale. Na koniec pokazuje się piątka mieczy. Wygląda na to, że wszedł zbyt szybko z jednej relacji w drugą lub nie zakończył pewnych rzeczy w relacji z Tobą. Nie przedyskutował, nie przegadał, nie przepracował pewnych rzeczy i energia poszła za nim lub pójdzie w najbliższym czasie. Piątka mieczy mówi o kłótniach, o jakichś niesnaskach, o nieciekawych takich energiach po prostu w relacji. Piątka mieczy mówi o porażce, mówi również o nierealnych pragnieniach, a więc może początkowo ta cesarzowa wydawała mu się niesamowicie atrakcyjna, albo żona postawiła sprawę na ostrzu noża i Z czasem dostrzegł, że wykonanie tych pragnień jest po prostu nierealne. Pokazują się więc kłótnie, jakieś fałszywe obietnice, jakieś zdrady, a więc to koło fortuny będzie się nadal kręciło. Raz będzie pod wozem, raz na wozie. W tej chwili może być jeszcze przez chwilę szczęśliwy, ale piątka mieczy wygląda na to, ściągnie tą energię jego troszeczkę w dół, a więc gdy ochłonie, to może się okazać, że jeżeli to jest całkiem nowa osoba, to że trafił po prostu z deszczu pod rynnę. Wydawało mu się być może, że nie czuje się w pełni szczęśliwy, że coś mu tam nie pasuje i teraz już będzie wszystko pięknie, pachnąco, kwitnąco, a no niekoniecznie tak to wygląda. Również jeżeli wraca do stałej partnerki, obietnice, które złożyła jego żona o tym dobrobycie, dobrostanie, szczęściu i wybaczeniu być może wszystkich jakichś nieporozumień, spełznie tylko i wyłącznie na obietnicach. Piątka mieczy mówi o tym, że jeżeli się kłócimy, to w życiu nie ma wygranych i nie ma przegranych. Zazwyczaj na polu bitwy wszyscy, którzy zostają, to przegrani. Kochana, Ty jako kartę radę dostałaś dwójkę mieczy, a to informacja o tym, że przed Tobą pojawił się wybór. To nowy pomysł i teraz ważne jest, abyś zbytnio go nie analizowała. Oczywiście chodzi o to, żeby przemyśleć i nie postępować pochopnie w swoim życiu, szczególnie przy podejmowaniu decyzji, ale nie analizuj czegoś w nieskończoność. Jeżeli czujesz, że to Ci nie pasuje, jeżeli uważasz, że to Ci nie pasuje, raczej to Ci nie będzie pasowało. Kochana, dostajesz szansę na coś nowego. Ważne, abyś podjęła decyzję, w którą stronę chcesz ruszyć. Jeżeli zbytnio będziesz analizowała, zbyt dużo będziesz się zastanawiała nad tym, czy to zrealizować, może być tak, że jakaś szansa po prostu przejdzie Ci koło nosa i będziesz musiała czekać na następną możliwość. Tutaj w dwójce mieczy może być decyzja do podjęcia zarówno w relacji. Często dwójka mieczy pokazuje, że w związku jesteśmy razem, ale osobno, więc to Może być karta, która niekoniecznie mówi o kłótniach, ale o takiej oziębłości w relacjach na pewno. Może też dotyczyć decyzji związanych z pracą. Dwójka mieczy to też niezdecydowanie i jakieś wewnętrzne rozdarcie, a więc taka huśtawka nastrojów. A więc kochana, zwróć na to uwagę i zwracaj uwagę na swoje myśli. Ważne, aby były to myśli pozytywne, abyś po prostu nie przyciągała do siebie jakichś mało ciekawych energii. Powiedziałam, że może to być związane z pracą i karta anielska, ona tutaj podpowiada, że faktycznie tak być może, bo dostałaś kartę przedsiębiorcy. Samozatrudnienie jest zgodne zarówno z Twoim usposobieniem, jak i celem. Pracując na własny rachunek, możesz podążać za głosem intuicji i boskiego przewodnictwa. Współpracujemy z Tobą i lojalnie stoimy u Twego boku, zapewniając Ci sukces w każdej dziedzinie. Ale kochane, nie zapominajcie, że słowo samozatrudnienie możemy zastąpić na przykład samorealizacją, czyli czy samorozwojem. To też jest bardzo ważne. Nie zawsze ta karta musi być w 100% związana z pracą. Ona może być właśnie też związana z tym, z tym naszym rozwojem, z rozwojem duchowym, z nowymi pomysłami na życie, na związki, na to właśnie, w którą stronę ruszyć chcemy. Czyli mogą to być pomysły ogólnie związane z Twoim życiem, kochana. Bardzo Wam dziękuję za to, że ze mną byłyście. Proszę Was o łapeczki w górę, o subskrypcję, no i oczywiście o komentarze. Całuję Was Zdrowa Baba i Tarot. A teraz zobaczmy, co dla tych z Was, które wybrały numer 4. I Wam również, kochane moje, chcę przypomnieć o tym, że jeżeli potrzebujecie czegokolwiek prywatnego, to mój e-mail jest pod filmem, a czegokolwiek prywatnego, to znaczy czytania prywatnego, to znaczy oczyszczania czakr za pomocą wahadła, a może jakiegoś skanu pod kątem emocji, które są gdzieś tam poupychane w Waszym ciele i budują jakiś mur wokół serca albo wbijają Wam noże w plecy. No, pomyślcie o tym, kochane moje. Przypominam, że robię również talizmany. A teraz zobaczmy, dla czwóreczki, co tutaj pokażą karty, jaki był prawdziwy powód jego odejścia.
Kochana, wygląda na to, że tutaj coś zostało odcięte, zakończone. Mam wrażenie, że zapytałam o jego powód odejścia, ale mam wrażenie, że to było tak jakby za obopólną zgodą. Pojawia się tutaj as mieczy i królowa mieczy, a więc sporo takich energii odcinających. As mieczy w uczuciach to bardzo często właśnie ucięcie, odcięcie, ale wygląda na to, <coughs> jakbyście w ogóle nie mieli od jakiegoś czasu żadnego kontaktu takiego do pogadania, takiego czasu właśnie, żeby sobie pewne rzeczy wytłumaczyć, pewne rzeczy sobie powiedzieć. As mieczy pokazuje właśnie to kalkulowanie i zdrowy rozsądek z jednej strony, zarówno w pracy, jak i w relacji, ale to jest właśnie też informacja o tym odcinaniu i problemach w komunikacji, w konwersacji. Może tutaj się zadział jakiś problem w tym właśnie i nagle się to wycisza, nagle się tutaj może pojawiać jakiś problem, kochana. As mieczy to nowy pomysł, nowe inspiracje, to moment olśnienia, by się zacząć rozwijać w nowym kierunku. No to oczywiście myśli twórcze i intelekt, ale mam wrażenie, że w tym wypadku może chodzić o Was obojga. Coś tutaj nie zagrało, z czymś się tutaj nie dopasowaliście. Tym bardziej, że pokazana jest jeszcze Królowa Mieczy. Królowa Mieczy może być w tym wypadku bliską osobą, jemu bliską osobą, związaną, nie wiem, z jego życiem osobistym, związaną z jego pracą. Ktoś, kto będzie go troszeczkę podjudzał też, będzie taką osobą, która dominuje w jego życiu i może być niekiedy nawet agresywna, taka twarda babka. W tym rozkładzie oczywiście nie zapominajcie, kochane, że nie wszystko jest zawsze tak Pozytywne lub negatywne. Natomiast tutaj ta królowa mieczy, pomimo że to inteligentna kobieta i stawia na swój rozwój intelektualny, to tutaj ona mi wygląda bardziej właśnie na jakąś taką pyskatą babkę, która będzie po prostu mieszała. No i kończy to czytanie tutaj dwójka buław, a więc decyzje, które prawdopodobnie nie zostały podjęte i może z tego powodu, że on nie był w stanie tych decyzji podjąć, Ty również troszeczkę się od niego odcięłaś. Bo tak jak powiedziałam, do mnie te karty tutaj mówią, że ta komunikacja z dwóch stron jest przyblokowana. W dwójce buław on się boi, że boi się tego wyboru. W dwójce buław ten wybór jest bardzo podobny. Obie ścieżki, które pokazują się po wyborze, czy obie ścieżki do wyboru, które się pokazują, są bardzo podobne i mogą pokazywać bardzo podobne możliwości. Kochana, on się też boi, że jeżeli wreszcie wybierze, to może wybrać źle. A jeżeli wybierze źle, to może nie dostać drugiej szansy. I jest trochę między młotem a kowadłem, no bo z jednej strony ten brak kontaktu, brak możliwości na wytłumaczenie pewnych rzeczy, a z drugiej strony ta królowa mieczy, która jeszcze tam dokłada swoje 5 groszy. Ty masz, kochana, z kolei jako kartę radę gwiazdę. Ty się w ogóle niczym nie przejmuj. Przed tobą są nowe wydarzenia, przed tobą jest nowy etap w życiu, nowe kontakty, które w ogóle absolutnie, całkowicie potrafią odmienić Twój los. Karta gwiazdy to nadzieja na sukces, na stabilizację po bardzo burzliwym okresie. Ona oznacza spełnienie marzeń. Karta gwiazda też jest informacją, że dla niego byłaś gwiazdą świecącą bardzo jasno na firmamencie. Byłaś też dla niego ideałem kobiecości. Ale przed tobą twórczy projekt, czyli tu masz nowe wydarzenia, nowy etap, a tu jeszcze twórczy projekt. Twoja dusza pragnie wyrażać się twórczo. Podążaj za nami, a natchniemy Twe życie artyzmem i kreatywnością. Twórcza ekspresja napełnia Cię witalnością i ekscytacją, ponownie rozpalając w Tobie pasję życia.
Super, piękne, piękne czytanie, kochana moja, dla Ciebie szczególnie wspaniałe informacje, a więc wszystko będzie Tobie przede wszystkim układało się tak, jak sobie tego zażyczysz. Bardzo Was proszę o komentarze, o łapeczki w górę i o subskrypcję. Całuję Was, Zdrowa Baba i Tarot.